Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa 1.
Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.
Dzień dobry, Ewa Sęjków, witam i zapraszam na sport. Koszykarki CCC Polkowice zostały mistrzyniami Polski w sezonie 2012-2013. Pomarańczowe wygrały wczoraj w Krakowie z Wisłą Kampak 78-65 i ze stanem rywalizacji 4-0 sięgnęły po złoty medal. Bilardziści Dolnośląskiego Stowarzyszenia Bilardowego przygotowują się do najbliższego meczu ligowego. Lubinianie zmierzą się na wyjeździe z drużyną Bilard Studio Warszawa.
Po dwóch przegranych na inaugurację sezonu lubinianie odnieśli w drugiej kolejce dwa kolejne zwycięstwa. Tym razem zawodnikom DSB przyjdzie zmierzyć się z silnym zespołem ze stolicy.
Nie można tutaj popadać w samozachwyt. Na pewno dużo treningów. Chcielibyśmy następne mecze też wygrywać. W maju następny pojedynek z dosyć silną ekipą z Warszawy. Myślę, że w dalszym ciągu będziemy w tym meczu faworytami, aczkolwiek wydarcie pełnych 6 punktów nie będzie takie proste i łatwe.
Zanim lubinianie zmierzą się z ekipą z Warszawy w walce o ligowe punkty, wezmą udział w silnie obsadzonym turnieju z cyklu Eurotour.
Chcielibyśmy, żeby oprócz Mieszka Fortuńskiego pojechało jeszcze dwóch zawodników z naszego składu. Trwają w tej chwili rozmowy zarówno z potencjalnymi sponsorami, jak i zainteresowanym tak, żeby w tym turnieju wziąć udział.
Mecz ligowy z Warszawą lubinianie rozegrają 19 maja.
Dwójka łuczników Strzelca Legnica wywalczyła kwalifikację do reprezentacji Polski na turniej Nadziei Olimpijskich, który zostanie rozegrany we Lwowie. O wyjazd na Ukrainę krajowa czołówka juniorów walczyła w sobotę i niedzielę na zawodach w Prudniku. Wojciech Lubera i Paulina Maga z legnickiego Strzelca nie zawiedli. Tą informacją kończymy dzisiejszy serwis sportowy. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.